Cześć, z tej strony Kala. Witam Was w najnowszym filmiku stworzonym dla Świata Pasji. Dzisiaj przygotowałam dla Was tutorial na taką oto kartkę, kopertówkę z okazji przejścia na emeryturę. Tego typu kartki mają to do siebie, że zazwyczaj wymagają większej ilości miejsca na życzenia i podpisy od wszystkich współpracowników. Więc mój pomysł to jest stworzenie takiej jakby harmonijki, ślimaka, po prostu takiej bazy zwijanej. Jak widzicie, jest tu bardzo dużo miejsca na życzenia, bardzo dużo miejsca na podpisy. Też ta konstrukcja wkładania tych kartek pozwala na to, żeby te kartki po prostu wyciągnąć, coś na nich nadrukować, osobno coś napisać. Nie musimy tej kartki całej jako całość dawać z rąk do rąk, bo wiadomo, że im więcej rąk to ogląda, otwiera, patrzy, podpisuje się gdzieś, no to tym większe jest prawdopodobieństwo zniszczenia takiej pracy. A dzięki temu, że mamy tutaj właśnie takie wycięte narożniki, możemy podawać sobie tylko kartki, a całą pracę zachować w nienaruszonym stanie aż do momentu przekazania jej osobie, która odchodzi na emeryturę. No więc jeśli macie ochotę sprawdzić, jak wykonać tego typu kartkę, zapraszam do dalszego oglądania. Więc co potrzebujemy? Na naszą bazę dwie kartki A4 kraftowe. Do napisania życzeń, to nie jest konieczne, ale myślę, że będzie pomocne. Kartka zwykła, biała A4. Oczywiście wybrana kolekcja papierów. U mnie to jest kolekcja średnia 20 na 20 Clunk and Dirt z Craft O'Clocka. Do ozdabiania wybrałam kilka różnych skrawków, które wycięłam poza kamerą. Jakieś serwetki, może takie listki, trybiki, jak to się nazywa? Taśmy filmowe, klisze filmowe, kwiatki, ale myślę, że kwiatki sobie zrobimy sami z papieru z kolekcji. Do tego wybrałam mój ulubiony wykrojnik, czyli kwiat vintage z Craft and New Design. Mam też listki. Myślę, że sobie te wyembosujemy. Coś do robienia dystansów. U mnie to będzie tektura. Taka zwykła tektura. Szybka i fajna. Do kwiatków vintage wybrałam ćwieki. Bardzo lubię łączyć ten kwiatek konkretny na ćwieki. Do embosowania wzięłam mój ulubiony tusz Versamark i puder do embossingu z Distressa.
Możliwe, że wykorzystam też Distress Ink do kolorowania kwiatka. I mam też pełno częściowo powycinanych różnych męskich dodatków z starszych kolekcji. Na pewno coś dobiorę. Poza kamerą wycięłam i wykleiłam sobie już napis, bo no przyznam szczerze, to jest zbyt <laughs> precyzyjna robota, żebym to wyklejała na filmiku. Napis emerytura. Wycięłam go z kraftowego papieru, podwójnie przykleiłam, żeby bardziej, no zła postać, żeby był bardziej widoczny na tym szarawym tle. I pomalowałam go glossy accent, dzięki temu na żywo bardzo fajnie jest bardzo fajnie widoczny. Narzędzia, no to oczywiście coś do cięcia, małą gilotynkę mam, bo używam mało papieru dzisiaj, tablica do bigowania, klej, nożyczki bardzo możliwe, że się przydadzą, nagrzewnica, żeby zrobić embosowanie. I właśnie zaczniemy od tego embosowania, bo wydaje mi się, że to będzie najbardziej brudzące zajęcie tutaj. Więc żeby już mieć to z głowy, to wyembosuję sobie parę listków. No dobrze, listki mam wyembosowane. Czas, żeby je wyciąć. Można to zrobić oczywiście nożyczkami, jeśli ktoś nie ma pełnego zestawu. Ja kupiłam sobie ten zestaw z wykrojnikami, więc spróbuję je powycinać równiutko wykrojnikami.
No, troszkę mi zjechało. Teraz wyszło idealnie. Jak to zrobiłam? Po prostu z wyciętego wcześniej papieru dopasowałam sobie już ten wycięty otwór do mojej kartki. Tu też sobie może od razu wytnę. Wam pokażę. Takie wycięte. Nie dopasowuję wykrojnika, tylko tą wykrojoną skrapkę. O, i ją przyklejam za pomocą taśmy washi. I tu wkładam wykrojnik. Płatki wyginam sobie kością do bigowania i po prostu sklejam. Na tym etapie można jeszcze środki kwiatków dognieść na przykład dłutkiem kulkowym albo długopisem czy palcem chociażby, tak żeby je ukształtować, żeby płatki poszły do góry. A na koniec dodaję do środeczka ćwiek. 3. No i tym oto prostym sposobem mamy trzy całkiem fajne kwiatki, które no idealnie nam pasują do kolekcji, bo są z papierów z kolekcji. Zabieramy się za bazę.
Więc tak, mój pomysł to jest kartka 10,5 na 10 i na 21 cm, ale ze względu na to, że mam kolekcję 23 na 23, to troszkę zmniejszę ten rozmiar DL-ki. Zacznę od środka. Operujemy w calach na tej linijce, więc mamy... Ok, biguję na 4 calach, albo nie, troszkę mniej niż 4 cale, czyli tutaj będzie 3 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 i 7 ósmych. O, <laughs> trochę już mi się ta kość zużyła, przez to, że mam małą tablicę akurat wyciągniętą, to muszę sobie ten papier trochę poprzesuwać. O nie, zeszło mi. Krzywo złapałam. Nie szkodzi. Absolutnie nie szkodzi. Wyginam to sobie. I potrzebujemy jeszcze jedno bigowanie. Tym razem dam 4 cale. O, dzięki temu na pewno ten papier nam się nie najdzie na siebie. No i to jest nasze miejsce na życzenia. Możemy zrobić nawet tak. Będziemy otwierali kartkę. Tu będą nasze miejsca na życzenia, te 3. No i tutaj robimy 4 i 1 ósma. No, idealnie nam się to złoży. Tak, tak. I jaki tutaj mamy rozmiar? Chciałabym, żeby to się oczywiście zmieściło 10, 10, 4 do naszej koperty. No i tu potrzebujemy trochę mniej niż 4 cale, więc ja bym to sobie przycięła na rozmiar 18, nie. Pomyślmy, ile tu odciąć. 8,5. Dobra, 10 odetnę. Czyli jak tu mamy zbigowane, to od tej strony odcinam 10. Albo 4 cale. O, jak już w calach jesteśmy, to 4 cale. Powinniśmy uzyskać coś takiego. Tutaj o około 1 cm, pół cala, nie, no półtora, pół cala mniej, czyli no około 1,5 centymetra mniejszy. Fajnie było, gdyby to było właśnie mniejsze o około 1,5 centymetra. O, tak nam się to będzie składało. Zobaczcie, otwieramy i tu będzie tak, i tu będzie miejsce na życzenia. Dużo miejsca na życzenia będziemy tu mieli. Więc jeszcze to ma 21 cm na naszą długość i ja to o pół centymetra zmniejszę, żeby tu długość miała 20,5. Dzięki temu będziemy mieli fajnie idealny 2 mm czy 3 mm odstęp dla papierów 8 cali. Zaraz zobaczycie. Mierzę sobie 20,5 i odcinam. Podobnie tutaj 20,5. Zapomniałam jeszcze o czymś. Oczywiście potrzebujemy dziurkacze. Znaczy nie oczywiście, ale ja bardzo lubię używać dziurkaczy. Taki do narożników oraz taki zaokrąglający rogi. Przyda nam się też tasiemka do wiązania wszystkiego. Ja wzięłam taką 12 mm w kolorze brązowym.
Żeby mi się nie pomyliło, od razu zaokrąglam górę mojej kopertówki. Ma 9,5, a to ma trochę więcej. No i tutaj wnętrze. Ok. Myślę, że to jest moment, w którym możemy skleić całą bazę, więc przyda nam się od razu tasiemka. Dajmy 25 cm. Chyba wystarczy, nie? Albo nie, 30. Dobra, wezmę 30 cm z każdej strony. Tak, na oko nie jestem bardzo precyzyjna w tym wszystkim.
Na koniec wezmę jeszcze glossy akcent.
Gotowa praca prezentuje się tak. Zobaczcie, jak fajnie błyszczy nam to glossy accent na tym kieliszku. Naprawdę robi to takie bardzo realistyczne, szklące wrażenie. Wydaje mi się, że dobrałam takie w miarę uniwersalne dodatki, kojarzące się z takimi męskimi zajęciami na emeryturze. Mam nadzieję, że tego typu praca Wam się podoba. Linki do materiałów, z których korzystałam, zamieszczam w opisie. Dzięki za oglądanie. Pa!